Hotelu prawdziwie luksusowym, w barze hotelowym, no to nie może być, prawda, jakaś skromna półeczka z wystawionymi, prawda, typowymi tutaj najbardziej znanymi markami alkoholi, ale to musi być iście, no, kolekcja alkoholi, tak? W warszawskim hotelu Raffles jest 100 gatunków rodzajów whisky, prawda? W tym Port Ellen 37-letnia, gdzie butelka kosztuje, no, jedyne 50 tysięcy złotych za butelkę. Ale w hotelu Four Seasons w Paryżu, gdzie w piwnicy, no, hotel szczyci się kolekcją 50 tysięcy butelek win. 2,5 tysiąca etykiet, tak? Miałem okazję, przy okazji mojego pobytu w hotelu, miałem możliwość zwiedzić tą piwnicę z winami i nawet degustować w tej piwnicy win z tej kolekcji. Oczywiście win francuskich, bo no, niczego innego by mi pewnie nie podali.
Mhm.
Także tutaj zakres alkoholi jest absolutnie bardzo, bardzo ważny. Tylko tutaj dodam, że pracownikom pracującym w takim hotelu w barze, no nie zazdroszczę robienia inwentaryzacji <laughs> co miesiąc.
To prawda.
<laughs> I przechodzimy szybko dalej, czyli kolejnym ważnym rodzajem usługi w hotelu prawdziwie luksusowym jest usługa wellness i spa. No nie wyobrażam sobie hotelu prawdziwie luksusowego, w którym nie byłoby usługi wellness. Ale tutaj co też dodać, bo najczęściej jednak jak mówimy o usłudze wellness, no to rozumiemy to w kategoriach, prawda, że jest basen, że jest, prawda, sauna, no i przede wszystkim, że są gabinety z zabiegami spa. Otóż jak powiedział mój tutaj kolega Arkadiusz Dawidowski, uznany ekspert z dziedziny, prawda, spa, powiedział, że usługa wellness to wcale nie znaczy, że muszą być, prawda, dostępne zabiegi w gabinetach. Bo co znaczy wellness? To znaczy, że gość wyjeżdża z hotelu zrelaksowany. On wcale nie musi być, prawda, poddany różnego rodzaju masażom. Co znaczy zrelaksowany? Co to znaczy, że hotel świadczy usługę wellness? To jest znowu te całe doświadczenie. To jest jedzenie w restauracji. Jedzenie, które może być niekiedy przygotowane w oparciu o moją indywidualną dietę, tak? Moje własne preferencje. To jest wybór dań z karty, które są lekkie, typu fit, prawda? To jest bufet śniadaniowy, na którym znowu znajdują się poza, prawda, tradycyjnymi bekonem, fasolką i naleśnikami czy jajecznicą, są też produkty niskokaloryczne, tak? Mówiąc o usłudze wellness, no to absolutnie wyposażenie pokoju, tak? To jest rodzaj materaca, to są kosmetyki, to są pewne rytuały, które są też często w hotelach luksusowych przed snem odprawiane, że tak powiem, tak? To może być masaż karku, masaż głowy, inhalacja różnego rodzaju naparów przed snem. Czemu to ma służyć? Zwłaszcza ma być to pomocne gościom, którzy być może miewają problemy z zaśnięciem, tak? W nowojorskim hotelu The Benjamin Jest nawet concierge, który zna się na, prawda, jest takim specjalistą do spraw komfortowego snu i potrafi gościom dopasować poduszki, prawda, do ich indywidualnych preferencji. Także wellness, szanowni państwo, to nie jest tylko strefa z basenem, z saunami i z gabinetami spa. Wellness to jest po prostu usługa relaksu, odprężenia, coś, że gość, no to jest też w niektórych hotelach, to może być nawet tak zwany detoks cyfrowy, gdzie, prawda, można gościom zaproponować zdeponowanie, prawda, telefonu.
Telefonów, komputerów, tak.
Tak, absolutnie. Przynajmniej na 24 godziny, żeby wyłączyli się z tego świata wirtualnego, żeby ich oczy odpoczęły od ekranu cyfrowego, żeby poczytali książkę, czy przede wszystkim w hotelach resortowych, zwłaszcza wellness, delektowali się okolicznościami, prawda, pięknem otaczającej hotel przyrody. Także to jest właśnie usługa, to jest właśnie usługa wellness, to jest relaks, to jest odprężenie, tak? To są zajęcia też jogi, to są zajęcia medytacji, to mogą być nawet konsultacje z psychologami na temat tego, prawda, jakie ćwiczenia, prawda, odstresowujące organizm praktykować, tak?
Mhm.
To jest właśnie usługa wellness i spa. I na koniec, kończąc tutaj wątek, prawda, istoty elementów, kończąc wątek istotnych elementów usługi luksusowej, no, przechodzimy do meritum, czyli do ceny.
No właśnie, no to jest chyba taki <laughs> jeden z no, najbardziej namacalnych pewnych wyznaczników, tak, usługi hotelowej, no bo ona no, po prostu siłą rzeczy nigdy nie jest tania.
No, jakość ma swoją cenę. Jakość musi kosztować, tak?
Tak. Ale mam nadzieję właśnie, że to, co opowiedzieliśmy tutaj sobie w kilku tak naprawdę ostatnich odcinkach, bo mówiliśmy o hotelu luksusowym i o usługach teraz, tak, hotelowych, no to jest pewne właśnie takie przygotowanie do tego rachunku końcowego.
Tak.
Tak, powiedzieliśmy, co trzeba zrobić, żeby tą usługę właściwie poprowadzić, tak, i właściwie ją świadczyć. To teraz powiedzmy o cenach.
Rafale, zaprojektować, nie tylko poprowadzić, ale właśnie, żeby tą usługę właściwie zaprojektować, po to, żeby ona, prawda, została zrealizowana na najwyższym poziomie, żeby ona wnosiła pewną dodatkową wartość, często niematerialną, za którą goście są w stanie zapłacić.
Tak.
Goście płacą tą całą otoczkę wokół produktu hotelowego i wokół usługi stricte hotelowej, czyli noclegu, gastronomii, czy nie wiem, usługi zabiegu, masaży i tak dalej, tak?
Mhm.
Jest to niematerialna wartość, która dodaje smaczku, tak? No cena, ona nie wynika tylko z tego, że jakby no, Produkty, które są używane, prawda, czy są po prostu drogie w zakupie, czyli koszt świadczenia usługi, czy koszt zakupu produktów, które są gościom udostępniane, one no, są ze względu na swoją wysoką jakość, przynajmniej w założeniu, one też są drogie, ale też no, cena, która no, tak daje takiego poczucia właśnie ekskluzywności, że gość no, ma świadomość tego, że nie każdy ma okazję, tak jak on powiedzmy, ma okazję tego doświadczyć, tak? Więc cena, koszt to jest koszt przyjemności tego doświadczenia usługi luksusowej. Pamiętajmy również o tym, że to nie jest usługa luksusowa, to nie jest usługa typu all inclusive. Tak? To znaczy, że to nie jest tak, jak powiedzmy pojedziemy sobie do resortu w Egipcie, nawet jeżeli ma tam 5 gwiazdek, 5 słoników czy czegokolwiek, tam 5 muszelek, <laughs> to że prawda, mamy śniadanie, bufet, jakieś tam jeszcze wina i tak dalej. Nie. W hotelu prawdziwie luksusowym tak naprawdę za każdą usługę się płaci. Tak? No, jedyne, co możemy mieć bezpłatnie, to ekspres do kawy, czy prawda, wodę mineralną. Natomiast za minibar, za wszystko inne w hotelu luksusowym się płaci. Więc no właśnie, z czego wynika też koszt pokoju? No to też zależy od marki, jak ona siebie ceni, jak ona wycenia swoją usługę, ale też zależy od lokalizacji, bo tutaj, żeby daleko nie szukać przykładu, hotel Raffles nasz warszawski, no początkowo było założenie, że pokój miał kosztować od 1100 zł. No obecnie można już pokój wynająć za 820 zł, jak widziałem ostatnio, ale powiedzmy paryski hotel marki Raffles to jest koszt 2,5-3 tysięcy złotych za noc, tak? Czyli mimo tego, że są to obiekty tej samej klasy, tej samej marki, no to jednak ze względu na lokalizację ten poziom cenowy się różni. Ale to są również ceny apartamentów, tak? To nie tylko te ceny wyjściowe pokoi tych najniższej kategorii, ale powiedzmy no, w hotelu Raffles apartament prezydencki, który kosztuje 16 tysięcy złotych za noc, tak?
Mhm. Czy to jest obecnie najdroższy apartament hotelowy w Polsce?
Jeżeli chodzi o Polskę, tak.
Tak? Mhm.
Absolutnie. Dla porównania noc w hotelu, w apartamencie Paderewski w hotelu Bristol po sąsiedzku, no on jest taka cena, jeżeli taka publikowana na stronie, to jest, jak dobrze pamiętam, 7 czy 8 tysięcy złotych za noc. Być może ostatnio ona wzrosła, ale jednak jest ona o połowę, jakby nie patrzeć, o połowę niższa niż to, co trzeba zapłacić w hotelu Raffles.
Mhm.
I z tego, co wiem, to już kilka osób takich się znalazło, które po prostu przyszły, wyłożyły, prawda, kartę czy gotówkę i zapłaciły tą pełną kwotę za ten apartament, ale faktycznie apartament robi wrażenie. Przestrzeń, wystrój, no, czyli w ogóle to, że to się mieści w takiej historycznej sali pompejańskiej, To znowu wpływa na koszt tego apartamentu. Czyli znowu powtórzę raz jeszcze, niezwykłe wyposażenie, ale cała ta otoczka, tak, ten prestiż, ten ekskluzywność przebywania, możliwość przebywania w tym apartamencie, no za to goście muszą zwyczajnie zapłacić. Ale mówiąc o cenach, na końcu chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że firma KPMG, która co roku opracowuje taki raport Rynek dóbr luksusowych w Polsce, gdzie jeden z rozdziałów poświęcony jest właśnie hotelom luksusowym, choć oczywiście tam za dużo akurat nie ma co wypisywać, bo w Polsce jednak ten rynek hoteli luksusowych, on wciąż, wciąż raczkuje, to jednak zostały tam podane ciekawe, ciekawe liczby. Tutaj mówię o raporcie jeszcze za 2016 rok. Mianowicie, jak Polacy, według Polaków, z jakim wydatkiem wiąże się pobyt w hotelu luksusowym w ich mniemaniu tych osób badanych. Otóż osoby, prawda, respondenci wskazali, że za pobyt w hotelu luksusowym, zależy od tego oczywiście, co jak kto interpretuje hotel luksusowy, muszą zapłacić 600 zł za noc.
Mhm.
Tak?
Że to jest taka granica, taki wyznacznik, tak?
To jest tak, że tak co najmniej 600 zł za noc, to wtedy oni to rozumieją, że, no to, że muszą liczą się z tym, że w Polsce muszą tyle zapłacić za pokój w hotelu luksusowym. I kiedy powiedzmy patrzę na hotele pięciogwiazdkowe, te faktycznie z wyższej półki, te renomowane, znane w Polsce, no to faktycznie ceny tak oscylują w tej granicy. To jest 600, 700 czy 800 złotych, jakie trzeba za noc zapłacić. A jeżeli chodzi o w tym samym raporcie za 2016 rok, jest też taka ciekawa liczba, mianowicie ile trzeba zapłacić za weekend, czyli prawda, 2 dni za weekendowy pobyt w luksusowym spa. I tam zostało według znowu respondentów, respondenci wskazali, że to się wiąże z wydatkiem około 2,5 tysięcy złotych za pobyt weekendowy w hotelu typu wellness.
Mhm.
Coś, co znowu, jeżeli tak faktycznie podsumowując, nocleg, restaurację, jakiś, prawda, zabieg w spa, to faktycznie ten rachunek może tyle wynosić, oczywiście nawet więcej.
Mhm. Ciekaw jestem, bo to są dane z 2016 roku. Ciekaw jestem, kiedy będą dane opublikowane z 2018 roku. No bo 19 nie, siłą rzeczy. Teraz pewnie, jak już też to ten raport gdzieś tam jest powoli opracowywany, bo te dane trzeba zebrać, tak? Najpierw i zawsze jest pewne opóźnienie.
Tak.
No ale myślę, że to może być ciekawa lektura, żeby sobie porównać, co w ciągu tych 2 lat na rynku polskim się wydarzyło, jeżeli chodzi o dobra luksusowe.
Ale dla mnie takim wyznacznikiem jakby takim sygnałem wynikającym z tego, że Raffles obniżył ceny, prawda, do tego poziomu 820 zł, no to pokazuje, że jednak ten nasz rynek polski, jeżeli chodzi o hotele luksusowe, prawdziwie luksusowe, bo tego absolutnie nie można odmówić hotelowi marki Raffles, że jest produktem naprawdę na światowym poziomie, no to jednak, że nie jesteśmy gotowi na jeszcze na ten taki pułap, prawda, ponad 1000 zł za noc. Czyli no jednak tutaj mówimy o danych z 2016 roku. Myślę, że tutaj nawet za 2018 no te liczby by się znacznie nie zmieniły.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że dotrzemy gdzieś do tego raportu i sobie kiedyś będziemy mogli w kolejnym odcinku porozmawiać.
Jeżeli chcemy widzieć więcej marek luksusowych jako klienci, jako hotelarze marek luksusowych w Polsce, na rynku polskim, to musimy być otwarci również na to, że no te ceny muszą rosnąć, bo tak jak powiedziałem raz jeszcze, ceny produktu, ceny usług rosną, ceny wynagrodzeń, jeżeli, prawda, pracownik ma być dobrze wynagradzany, wynagrodzenia muszą rosnąć, to wpływa na koszty operacyjne hotelu, zakup materiałów, produktów gastronomicznych i tak dalej, to wszystko ma swoją cenę, tak? Ale znowu, żebym ja jako konsument, jako gość, jako klient zgodził się z tym, że powiedzmy, ok, 2 lata temu płaciłem 800, a teraz muszę płacić 1000 zł, to ja muszę zwyczajnie widzieć wartość i podkreślę raz jeszcze, często tą niematerialną, tak?
Wartość, tak. Mhm.
I wtedy jestem do tego przekonany, że okej, faktycznie teraz rozumiem, dlaczego muszę więcej pieniędzy zostawić. Mówię tutaj oczywiście o hotelach tych luksusowych z najwyższej półki, bo no, wiemy, co się dzieje w Polsce, wiemy, jak rynek się dynamicznie rozwija, ile hoteli przybywa i siłą rzeczy, kiedy wszystkie inwestycje zostaną oddane do użytku w 2019, 2020, 2021 roku, hotele będą ze sobą konkurowały czym? No ceną, tak?
Mhm.
Nie ma co się tutaj łudzić, więc no, będzie ogromne wyzwanie przed hotelami pięciogwiazdkowymi, ale takimi z prawdziwego zdarzenia pięciogwiazdkowymi i tymi hotelami, które pretendują do miana bycia tymi prawdziwie luksusowymi, że jednak no, będą musiały walczyć jakością, a nie zbijaniem cen.
To prawda. Na tym kończymy naszą opowieść taką dwuodcinkową o tym, na czym polega